21 września nastąpiło uroczyste nadanie Gimnazjum Integracyjnemu nr 36 w Katowicach imienia Roberta Oszka i przekazanie sztandaru. Święto szkoły rozpoczęła msza święta, a także odsłonięcie tablicy pamiątkowej na skwerze Roberta Oszka.
Robert Oszek jest patronem naszej szkoły już od kilkunastu lat. Teraz stał się patronem także gimnazjum i jesteśmy dumni z tego, że możemy przypominać pamięć o tym wielkim człowieku, który brał udział w walkach trzeciego Powstania Śląskiego. I Akademia, która ma dzisiaj uświetnić całą szkolną uroczystość, jest takim hołdem złożonym Robertowi Oszkowi, jego poświęceniu dla Śląska, jego udziału ofiarnego w trzecim Powstaniu Śląskim, jak podkreśliłam, a nade wszystko młodzieży dzisiaj współczesnej pokazać, czym są te najważniejsze wartości w życiu, czym powinni się kierować, wzorując właśnie na naszym patronie.
Oni muszą mieć wzór, do którego można się odwołać. I właściwie taki jest cel naszej dzisiejszej imprezy i mam nadzieję, czy uroczystości. I mam nadzieję, że wszystko uda nam się już do końca doprowadzić. A ja powiem szczerze, jestem dumna i z dzieci, i z nauczycieli. My rzeczywiście dużo pracujemy nad tym, żeby popularyzować tę postać, bo powiem szczerze, że wielokrotnie pytano mnie, a kto to był? A ja mówię, cichy bohater Śląska.
Robert Oszek był kapitanem i marynarzem.
Robert Oszek był naprawdę wspaniałym marynarzem, był kapitanem. W wieku 15 lat uciekł z domu, aby spełnić swoje marzenie, ponieważ jego rodzice chcieli, aby został księdzem. No on tak bardzo chciał zostać marynarzem. Pod jego dowództwem wygrano walkę o Lichynię. 23 maja został on ranny pod Górą Świętej Anny, ale dalej kierował swoim oddziałem. To jest naprawdę niesamowite. Bardzo się cieszę, że nasza szkoła ma takiego wspaniałego patrona.
Sztandar zobowiązuje, sztandar uczy honoru, patriotyzmu i myślę, że to święto chyba jest ważniejsze niż nadania imienia. Życzę gimnazjum wspaniałych przykładów płynących z jej patrona, ale również wiele satysfakcji z prezentowania swojego sztandaru w społeczności szkolnej na terenie miasta.